Witam, ja jestem Zenek, a to jest Paladins, e, otwarta beta, która jest dostępna na Steamie. Postanowiłem spróbować e, swoich sił w tej giereczce. E, tak od jakiegoś czasu się zastanawiałem, czy nie kupić sobie Overwatcha, ale doszedłem do wniosku, że nie chce mi się na to hajsu wydawać, a Paladins to jest praktycznie Overwatch, tylko że darmowy. E, sporo ludzi w niego gra, z tego co widzę e, po jakichś tam statystykach Steamowych, e, więc, więc, więc dlatego postanowiłem sprawdzić. Zobaczymy, jeżeli to wam się spodoba, jakaś tam oglądalność będzie, to może zrobię z tego jakąś całą serię. Na razie to jest taki odcinek testowy, pilotażowy czy whatever. E, pograłem sobie dzisiaj trochę w tą giereczkę, nawet wciągająca jest, szczerze mówiąc, zabawnie się w to pyka. To jest oczywiście taki F P S, yy, no F P S, no to taki może nie klasyczny, ale no takie coś jak Overwatch czy Team Fortress. A jeżeli ktoś grał w Team Fortress albo grał w Overwatcha, no to pewnie będzie wiedział, e, o co chodzi. Dobra, dzisiaj sobie rozegram taką próbną giereczkę, e, żeby pokazać wam, jak to wygląda. Zobaczymy, tak jak mówię, zobaczę, jak zareagujecie na to i zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Także widzimy się za moment, będzie taka testowa gierka.
After we win?
Dobra, lecimy. Wybierzemy sobie talię kart. Tutaj zmontujemy, znaczy wyposażymy dzięki tym kartom naszego bohatera w jakieś tam pasywne umiejętności. Teraz nie będę się bawił w rozkminianie tego. Coś tam sobie poczytałem o tym, ale na razie nie będę rozkminiał. <laughs> Gram supportem, ale chłe, chłe, wezmę sobie agresję. Wezmę coś takiego, albo agresję, albo wyssanie życia. Może wyssanie na początek?
The battle is about to begin.
Nie, dobra, wezmę na początek tą agresję.
This will do nicely.
pięć procent więcej damage'u na supporcie, yeah! Co ci goście tu już robią? Seriously? Oni tu już podeszli, czy mi się wydaje?
Five, four, three, two, one.
Dobra, eskorty ładunek.
Escort the payload.
A, bo to jest eskorty ładunek teraz.
An enemy has drawn first blood.
Ekstra.
Here's the catalyst.
Dobra, podleczymy tych typów jakoś.
Not quite yet.
No, uda się kogoś porobić tutaj, czy niespecjalnie?
You're a lifesaver.
Kogo oni tutaj naparzają?
Why me?
Czy ci goście są ślepi?
Oh, took time.
Czemu oni tam się zbunkrowali?
Here's the catalyst.
Dobra, przeładuję to sobie.
Tego typka podleczymy. No o, będzie porobiona w końcu ziomalka? Czy mi się wydaje? Prawie.
Enemy double kill.
Double kill, oh shit.
That really stings!
No w końcu, redukcja leczenia. Heal tam był niepotrzebny, ale dobra. No, trafię typa jakiegoś.
I can't right now. Why me?
Tylko ten ziomuś spierdziela, kiedy go wyleczyłem. O, come on. Trzeba iść do swojej machiny. Popchnąć ją troszkę.
Target locked. Hey, that really stings!
No, prawie padł typ.
Wind, hide me.
Eee, shit's gone. Naprawdę? Eliminacja trzy, wow, niesamowite. Trzy eliminacje no mam nawet. Dobra. Pociśnijmy tam za tymi ziomkami. Aha, może tędy? Może tędy?
Zaraz będzie kaczka, zaraz będzie ulti. Po prostu zaraz będzie ult.
Not your yet. Fails you. Let's make this interesting.
A, to tyle z ulta, ale kaczka jest niezła.
I will not die. Not yet, amigo.
Eee. Zaraz, coś trzeba by sobie kupić chyba. Nie ma hajsiwka pięćset, może to.
Ooh, shiny and chrome.
Dobra.
Enemy double kill.
I can't right now.
Enemy killing spree.
Hey, that's
Ah.
Enemy double kill.
O shit. cztery kile, trzy zgony. Mm, na bogato. Bo ten typ naparza. No naprawdę. Oh, god damn it. Dobra, czy ja coś mogę sobie zafundować? Atakami obszarowymi. Hmm, ataki obszarowe. Czy ja chcę redukować ataki obszarowe? No tak mówię, to jest jedna tam z pierwszych gier, więc nie do końca pewnie jeszcze ogarniam, co warto kupować, a co nie.
Here's the catalyst.
No dobra, teraz tylko tam wbić trzeba jeszcze do góry.
thirty seconds remaining.
O, spowolniona jest.
I did most of that.
No, siadło, nice.
fifteen seconds remaining.
Można ich podleczyć teraz. Czy my tu zdążymy?
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Oh, that's the stuff.
I will not die. Not yet, amigo.
Uuu, I will not die, not yet amigo. Dobra, coś mogę wciągnąć? Za cztery stówki? Eee, tak, wszystko od początku, dobra.
That is what I am talking about.
To kupimy sobie to. Tylko ten typ ciśnie.
A, no to teraz oni są tam zamknięci, a my możemy... pięć cztery? Niesamowite.
Five, four, three, two, one.
sześć, pięć.
Stop the payload.
Not quite yet. I can't right now. Hey, that really stings!
O, kogoś tam porobiłem. Nawet.
Need to find cover.
Enemy killing spree.
A, shit. Pocisnął mnie. Może sobie typ cały czas z łuku namierzał w mordę jeża. Dobra, czy ja mogę coś kupić? Eee, sto osiemdziesiąt siedem złota. To niewiele.
Get used to this.
Get used to this, oh yeah. Wow. Trzeba by się trochę podleczyć chyba.
Not quite yet.
No, tego typu zaraz porobią? Nie, jeszcze nie.
Here's the catalyst!
Ah!
Enemy killing spree.
God damn it! A, siedem sześć. A, god fucking damn it. Nie, dokładnie co tu lepiej kupować. Czy to jakieś, kurcze, pomniejszanie obrażeń, czy coś, czy zwiększenie obrażeń swoich. O, jest jeden wyjaśniony.
Hey, that really stings!
I can't right now.
Target locked.
Enemy rampage.
A, come on! siedem osiem?
Go dig!
Czy tak mam dwa kile na koncie swoim? Nieźle. To moja drużyna jakoś niespecjalnie coś robi. Dobra.
Enemy killing spree.
O! Porobiony.
Not quite yet.
Elegancko. Dobra, wyleczenie jakoś. Gdzie ta ekipa siedzi?
I can't right now.
No lecz, panie.
Just what the doctor ordered. Your sight fails.
Enemy double kill.
Ech, tyle w temacie.
Enemy triple kill.
No i co? No i porażka, kurczę, blade. Niestety. Porobili nas. Jakieś statystyki sensowne? Uuu, jaka Casey. Casey. Nie wiem, po co mi się pokazują cały czas ta ilość klatek. Czemu my nie mieliśmy takiego tanka w swojej drużynie? Come on. Ten tank jest O P. Ja gram jakimś podstawowym bohaterem. No nic. Ilość leczenia osiemnaście tysięcy. No nie jest najgorzej. A wynik? A ile? Eliminacje dziewięć, zgony osiem. No to tak wyrównanie troszeczkę, <laughs> szczerze mówiąc. Troszkę wyleczyłem. Nie wiem tylko, co jest poświęcony czas, szczerze mówiąc. osiemnaście tysięcy leczenia to jest nawet sporo, ale w sumie to daje jakieś trzydzieści tysięcy, trzydzieści trzy. To tak byłem najgorszy. Ten ma trzydzieści sześć, ten ma trzydzieści osiem. No, to tak się... No tak mówię, to jest support, więc to, to jakiś mega damage, nie będzie dużego damage'u. siedemset kredytów tylko zarobiłem. Tak lepiej niż ci, szczerze mówiąc. dwanaście zgonów. Wow, oni mieli więcej zgonów od, od nas chyba. No, więc tak wygląda. Tak wygląda, tak wyglądają Paladyni. E, jeśli się podobało, to napiszcie coś w komentarzach, zobaczę, zobaczę jaka tam będzie wasza reakcja. Może coś z tego więcej ponagrywam, a jak nie, no to, to nie, ale tak czy siak nawet fajnie mi się w to gierczy, szczerze mówiąc. No, dobra, to na tyle, tyle na dzisiaj. E, z Paladynów, tak jak mówię, to taki pilotażowy odcinek, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie, cześć!